Szanowni Państwo, wzięło mnie dzisiaj na pewne wspomnienia, bo przypomniała mi się taka historia z prezydentem Bronisławem Komorowskim i z tym, jak to było, jak on opuszczał pałac prezydencki po przegranych wyborach prezydenckich w roku dwa tysiące piętnastym. Pojawiła się wówczas taka śmieszna, no naprawdę z perspektywy czasu zabawna historia z obrazami, które zniknęły z Pałacu Prezydenckiego w czasie prezydentury Komorowskiego. To była wielka afera. Sam Komorowski był oskarżany o to, że przywłaszczył sobie te obrazy, co oczywiście na końcu nie okazało się nieprawdą, ale śmiechom nie było końca. Dlaczego? O tym już w nowym materiale. Zapraszam. Witam, szanowni Państwo, na kanale Analiza Polityczna w konserwatywnym miejscu na polskim YouTubie. Jak zwykle proszę o trzy rzeczy. O suba, o łapkę w górę i o komentarz dla zasięgu. Dziękuję wszystkim patronom kanału Analiza Polityczna. Pamiętajcie, zbie- mamy zbiórkę na platformie Patronite. Każde wsparcie, nawet to dziesięciozłotowe, jest dla nas bardzo cenne, bo te stałe przychody są dla nas ważne w prowadzeniu naszej działalności. Dziękuję wspierającym kanał Analiza Polityczna przez system YouTube i za super podziękowania, które można pod każdym materiałem zostawić. Również bardzo dziękuję. Przejdźmy do tego Komorowskiego. Ja to Państwu opowiem tak, jak ja pamiętam tę historię. Nie będę tutaj czytał ani mm, cytował, bo lubię opowiadać. Zauważyliście, że ja lubię opowiadać. Generalnie moje komentarze są praktycznie niemontowane. Ja do Państwa mówię ciągiem przez dziesięć minut, dlatego jeżeli się czasami pomylę, to po prostu przepraszam, bo, bo, bo tak jest, ale chyba to lepiej niż co chwilę ciąć. Jest taka moda na YouTubie, że ktoś mówi dwa słowa, cięcie, dwa słowa, cięcie, dwa słowa, cięcie i tak miga Państwu ten obraz na telewizorze. No ja uważam, że to jest patologia. Albo ktoś po prostu nie potrafi mówić płynnie przez dwie, trzy minuty, albo zapomina tekst, albo nie wiem, może taka moda jest. Nie znam się. Ja wolę po prostu mówić pewną formę felietonu, taką jaką teraz dla Państwa powiem. No i pamiętacie, jak wyglądała kampania prezydencka w roku dwa tysiące piętnastym i nawet ta atmosfera przed kampanią? Znaczy, generalnie Bronisław Komorowski był uznawany za słabego prezydenta. Prezydenta, który był obciachem dla wielu Polaków, tak? Uznajmy, że prezydent jest prezydentem wszystkich Polaków. Nie, ja tutaj nie kupuję tej narracji, że Andrzej Duda nie jest prezydentem tej czy tamtej strony. Komorowski był również moim prezydentem. Był prezydentem kraju, w którym ja mieszkam. Państwa, które kocham. No i musiałem oglądać te jego dziwaczne wypowiedzi, na przykład w Stanach Zjednoczonych, gdy tam, tam mówił o gotowaniu bigosu. Pamiętacie to? On bigos gotuje, tu tego i tu Obama siedzi, zakrywa twarz, nie wie co ma powiedzieć, tak? No Matko Boska, przyjechał Polak, polski prezydent i mówi o bigosie. I o pilnowaniu kobiety, bo to też tam było, tak? Pamiętacie? Jak to, jak to kobiety trzeba pilnować? <laughs> Ciekawe, że Obama sobie pomyślał, że Michelle Obama trzeba pilno, pilnować.
Pamiętacie te, te słynnego szoguna w Japonii? Chodź szogunie, chodź szogunie! No i szogun yy, idzie, Komorowski wstaje na ten, ten, ten fotel spikera parlamentu Japonii. Tam ludzie, o Matko Boska, co on robi? No cała afera była. Oto. Takiego mieliśmy prezydenta, który nam przynosił tyle obciachu, ale zarazem też tyle śmiechu. No i taki prezydent przegrał z, z kandydatem prawicy Andrzejem Dudą. Przegrał w pierwszej turze, przegrał w drugiej turze. No i jeszcze, szanowni państwo, nie było wyników oficjalnych P K W drugiej tury wyborów, to były wyniki jedyne Ipsos, a Komorowski już wiedział, że z pałacu się będzie wyprowadzał. No i dzień po tych wyborach, no pamiętam to jak dziś, pamiętam to, dzień po tych wyborach stacja Polsat News pojechała przed bramy Pałacu Prezydenckiego. Teraz widzicie to zdjęcie, jak to, jak to, jak to wyglądało. Dziennikarka robiła relację live, tam pytano, jaka będzie przyszłość prezydenta, a w tle jakiś gość niesie obraz. <laughs> Cała Polska zaczęła zastanawiać się i zaczęła tworzyć taką narrację. Jak to? Już, już się wyprowadza z pałacu i kradną obrazy. Kradną obrazy z pałacu prezydenckiego. Generalnie prawa strona sceny politycznej zrobiła taki, no naprawdę to było humory, w ramach humorystycznych, tak, że Komorowski już pakuje obrazy z pałacu. Nawet zresztą przez jakiś czas pojawiały się takie i memy, i artykuły o tym, że z tego, w ogóle Komorowski i jego ludzie to z tego pałacu nawet meble pozabierali, tak? I że, że kom, był, stał taki Bronisław Komorowski i taki cały, os, nawet zdarte te yy, tapety były ze ścian Pałacu Prezydenckiego, żerandol urwany i Komorowski zostawia pałac po sobie, tak? Że wszystko tam zabrane. <laughs> Oczywiście to były żarty, to były, to, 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 to były memy yy, i, i ten obraz, nie wiem, może to był jakiś prywatny obraz, ale to stworzyło pewną taką atmosferę, atmosferę pytań, którą kontynuowała nowa administracja nowego prezydenta Andrzeja Dudy. I administracja prezydenta Andrzeja Dudy postanowiła zrobić audyt przedmiotów po kancelarii Bronisława Komorowskiego. I działo się to już we wrześniu dwa tysiące piętnastego roku, czyli no tuż, tuż po tym, jak Andrzej Duda objął prezydenturę. No i co wyszło według tego audytu? Wyszło na to, że zginęły dwa obrazy. <laughs> Szanowni Państwo, zginęła gęsiarka autorstwa malarza Romana Kochanowskiego, obraz z tysiąc osiemset osiemdziesiątego pierwszego roku, należący właśnie do, do zbiorów kancelarii prezydenta, i zginął obraz Bydło na pastwisku, autor nieznany. No i oczywiście komu przypisano kradzież, tak? Tu ludzie szybko połączyli kropki, tam jakieś obrazy wino wynosili, tu coś, tu tego. No na pewno Komorowski podpierniczył ten obraz, tak? No tak zaczęto mówić, albo może ktoś z jego kancelarii, no zginęły obrazy, tak? Nawet ten audyt kancelarii prezydenta był na tyle Yy, dokładny, że przewidziano, że tak, ostatni audyt był przeprowadzony w kwietniu roku dwa tysiące czternastego i obraz Gęsiarka i bydło na pastwisku były w zbiorach kancelarii. Natomiast między rokiem dwa tysiące czternastym kwietniem a wrześniem dwa tysiące piętnastym obraz zginął, zaniknął. Nie ma go. Nie ma dwóch obrazów. No. Nie ma gęsiarki, nie ma bydła na pastwisku. Oczywiście pytany było to Bronisław Komorowski. Uważał, że to jest, no sam słyszał, że jakieś obrazki zginęły, no ale żeby jego pytać o to, prezydenta, że obrazy ukradłem, absolutnie nie. Mówił Komorowski. Nie, on, to, to nie on. No i ja też no, nie podejrzewam, że to Komorowski i nie podejrzewałem, że to Komorowski te, te, te yy, obrazy zabrał, bo to byłoby naprawdę kuriozalne. Naprawdę kuriozalne. Chociaż była taka scena w serialu Patryka Vegi Służby Specjalne, kiedy ten, ten dowódca W S I gościł u siebie jakiegoś prezydenta. Odzwierciedleniem tego prezydenta nie był Bronisław Komorowski, tylko ktoś inny, wcześniejszy prezydent i nie Lech Kaczyński. I tam dostał ten prezydent skradziony obraz w prezencie. No ale no nieważne, to jest pewnie też taka myśl artystyczna. Yy, no i też nie, tak jak mówię, nie przypuszczałem, że to zabrał Komorowski. Jacek Michałowski też mówił, yy, były już szef kancelarii prezydenta jeszcze za czasów Bronisława Komorowskiego, że tak, on słyszał, że ten obraz gęsiarka zaginął, no ale to no, nikt nic o tym nie wie. Sprawa się wyjaśniła. I okazało się, że, no bo oczywiście prokuratura badała sprawę, złożono zawiadomienie do prokuratury, sprawa trafiła do sądu i co się okazało? W roku dwa tysiące osiemnastym zapadł wyrok sądowy, sądowy. Sąd skazał byłego kelnera, byłego kelnera, który pracował w kancelarii prezydenta, o kradzież gęsiarki. Pana autorstwa Romana Kochanowskiego. Nie wiemy, co z bydłem na pastwisku do tej pory, ale gęsiarka się odnalazła i wróciła do zbiorów kancelarii prezydenta. Także, jak widać, w polskiej polityce z wszystkiego można zrobić dym, z wszystkiego można zrobić raban i to jest taka jakaś nowa moda, że się przychodzi po kimś i, i e, sprawdza, robi audyty, robi tego. Ja myślę, że jeżeli ktoś, nie wiem, jeżeli prawa strona straciłaby prezydenturę w Polsce i prezydentem zostałby Rafał Trzaskowski, to taki audyt też byłby po Andrzeju Dudzie, tak? Także niech tam dokładnie sprawdzą <laughs> jeszcze, czy wszystko jest w kancelarii prezydenta i wszystko się zgadza na stanie, ale To też no, świadczyło też to, że ludzie tak pomyśleli, że ten Komorowski mógł sobie ten obraz zabrać albo ktoś od niego, bo to świadczyło o atmosferze, która wówczas w Polsce była w roku dwa tysiące piętnastym, szanowni państwo. Wszyscy uważali wówczas, że, że Platforma i Komorowski to jest na, najgorsza rzecz, jaka się Polsce mogła zdarzyć. Takie rządy, takich ludzi, takich rządzących. Dlatego w tamtym, w, te, w tamtym czasie przegrali z kretesem prezydenturę i Prawo i Sprawiedliwość z bezwzględną większością doszło do władzy. Osiągali bezwzględną większość w Sejmie. Tak było, takie były czasy. Szkoda, że tak idziemy w takim kierunku, że ponownie będziemy musieli się chyba o tym przekonać. Ale jak widać, nawet po ośmiu latach słabe rządy odchodzą. I oby tak było. Do zobaczenia. Łukasz Żygadło.